Damian Kostka, witam Państwa w kolejnym przeglądzie prasy tygodnika Jelonka kropka com. Dzisiaj w nowej formule od poniedziałku gazeta jest dostępna w kioskach, a zaczynamy od rozkładówki, czyli od strony piątej. Jest to materiał zatytułowany Luksusy dla straży, przygotował go Robert Zapora. Podwyżki, nowy samochód terenowy i nowa siedziba. To czeka w najbliższych miesiącach stróżów miasta. Za co, pytają ludzie. Oni tylko buty zdzierają i dręczą biednych kierowców. Tymczasem Straż Miejska jest na topie w całej Polsce. Co z wyborczymi zapowiedziami Platformy Obywatelskiej o likwidacji tej formacji? W tygodniku Jelonka czas na rubrykę wydarzenia. Materiał Angeliki Grzywacz zatytułowany Kajdanki zamiast obrączki. Chcesz odzyskać zgubę? To przynieś kasę we wskazane miejsce i zostaw ją w kopercie. Następnego dnia dostaniesz obrączkę. Tak oszust poinstruował właścicielkę biżuterii. Kobieta zdziwiła się, bo zagubiony pierścień odnalazła kilka dni wcześniej. Zamiast pieniędzy wysłała policję i naszego reportera. W tygodniku Jelonka kropka com czas na reportaż. Jubileuszowy przewodnik Jelonki o najważniejszych wydarzeniach, jakie odbędą się podczas pierwszego, drugiego i trzeciego maja, będziecie Państwo mogli przeczytać na stronie dwunastej i trzynastej. Tylu wydarzeń tak w krótkim czasie w powojennej historii miasta jeszcze nie było. Będzie w nadchodzący długi majowy weekend. Koncerty, pokazy i imprezy plenerowe to wszystko na dziewięćsetlecie Jeleniej Góry. Aby się nie pogubić w masie zdarzeń, skorzystajcie z naszego przewodnika na wielką urodzinową majówkę. Rubryka wydarzenia. Materiał Roberta Zapory. Prystrom sparaliżuje galerię. Lider Wspólnego Miasta może zablokować powstanie Focus Park. Zaskarżył do wojewody uchwałę Rady Miejskiej w tej sprawie. Jeśli prawnicy urzędu podzielą jego zdanie, będziemy mogli zapomnieć o inwestycji na ulicy Kilińskiego na dobrych kilka lat. Kolejna strona, materiał zatytułowany Kurs pokory dla paparazzi. Biegają po ławkach, wchodzą na ambonę, a wszystko to podczas najważniejszych uroczystości. Rodzice fotoreporterzy lekceważą powagę kościoła, byle tylko zrobić zdjęcie. Dość tego mówią w kurii legnickiej i organizują szkolenia dla fotografów. Kolejna rubryka, tym razem wiadomości. Strona dziewiąta, materiał Agnieszki Gierus. Licealista z indeksem w kieszeni. Kamil Radomski, uczeń pierwszej klasy humanistyczno-dziennikarskiej drugiego L O imienia Norwida w Cieplicach, już ma zapewnione miejsce na jednej z wyższych uczelni. Kolejna tradycyjna rubryka w tygodniku Jelonka kropka com. E, region jeleniogórski. Utworzą gminę. Mieszkańcy Karpnik, Krogulca, Gruszkowa i Stróżnicy chcą założyć własną gminę i odłączyć się od Mysłakowic. Mamy dość ciągłego pomijania nas, mówią. O tym w materiale Marka Komorowskiego będziecie Państwo mogli przeczytać na stronie dziesiątej. Region jeleniogórski. Kolejny materiał Marka Komorowskiego z regionu jeleniogórskiego. Budują sobie drogę. Mieszkańcy Grudzy i Nowej Kamienicy od kilku lat prosili samorządy o wybudowanie trzykilometrowej drogi łączącej obie wsie. Urzędnicy nie chcieli dać pieniędzy, więc zrobimy sobie ją sami, mówią. Teraz, kiedy prace są już mocno zaawansowane, samorządy obiecują pomoc. Lepiej późno niż wcale.
I na zakończenie poradnik Jelonki, strona dziewiętnasta. Co dalej gimnazjalisto? Egzaminacyjne stresy już za trzecioklasistami. Teraz nerwowe oczekiwanie na rezultaty i ciągłe wahania, którą szkołę średnią wybrać. A jest w czym przebierać. Przedstawiamy edukacyjną ofertę pogimnazjalną. Oprócz tego doniesienia ze sportu. Piękny i dramatyczny awans, czyli fotoreportaż o ostatnim decydującym meczu o awansie do pierwszej ligi Jeleniogórskich Sudetów. Dodatkowo awansują do trzeciej ligi, czyli szansa Karkonoszy na awans do nowej trzeciej ligi, jaka zostanie utworzona po tym sezonie. Trzymały rękę na pulsie, czyli wygrana piłkarek ręcznych Fine Farm Carlos Jelenia Góra w meczu o miejsca pięć osiem ze Zgodą Ruda Śląska. A także informator wydarzenia Kultura, czyli przedstawienia dla całej rodziny, nowości ze świata muzyki, wspomnienie po wojsku. Dodatkowo sześćset pięćdziesiąt osiem ogłoszeń drobnych oraz sto pięćdziesiąt osiem ofert pracy i na samo zakończenie tradycyjnie Jelonka wczoraj, czyli zapraszamy na krótką wycieczkę w przeszłości zmieszaną nieco z teraźniejszością. Polski cień pruskiego orła. W dzisiejszym przeglądzie prasy to już wszystko. Przypominam, tak wygląda w nowej formule nowa rozkładówka tygodnik jelonka kropka com. A na następny przegląd prasy zapraszam Państwa na początku następnego tygodnia. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.